Cześć, jestem Witek i witam Was na kanale podlewane kropka p l. W tym filmie opowiem Wam, jaka jest różnica pomiędzy drzewkami owocowymi w donicach a z gołym korzeniem. Zapraszam do oglądania. Kupując drzewka owocowe zwykle będziemy mieli dwie opcje do wyboru. Albo kupić taką roślinkę uprawianą w donicy, albo kupić taką roślinkę z gołym korzeniem. Sadzenie zarówno jednych, jak i drugich ma swoje wady, zalety i ograniczenia, o których chciałbym Wam opowiedzieć. Zaczniemy od roślinek z gołym korzeniem. Są to rośliny, które były uprawiane w gruncie i zostały z niego wykopane. Sadzić takie rośliny możemy tylko i wyłącznie po zakończonym okresie wegetacji, czyli w stanie bezlistnym. Zwykle okres ten przypada na wczesną wiosnę lub późną jesień. Więc wadą tych roślin jest to, że posadzić i zakupić możemy je tylko i wyłącznie wiosną i jesienią. Jednak wyprodukowanie takiej roślinki w gruncie jest znacznie tańsze, dlatego roślinka z gołym korzeniem zwykle będzie tańsza od rośliny uprawianej w donicy, niekiedy nawet o połowę. Pamiętać należy również, że roślina ta została wykopana z gruntu i nierzadko jej korzenie zostały delikatnie uszkodzone, dlatego nigdy nie będziemy mieli stuprocentowej szansy, że przyjmie się ona u nas w ogrodzie. Ale jest kilka rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, kupując taką roślinkę, by miała ona jak największe szanse na przyjęcie się. Po pierwsze, musimy ją kupić, tak jak już wcześniej powiedziałem, w stanie bezlistnym, bez liści. Jeśli będziemy ją kupować wiosną, to zwróćcie uwagę, czy nie zaczęła ona już puszczać listków. Jeśli zaczęła puszczać listki, to jest za późno na jej sadzenie. Jesienią za to też warto zwrócić uwagę, czy nie posiada ona listków i jeśli ma jakieś pojedyncze listki, możemy je po prostu przed sadzeniem zerwać z tej rośliny. Bardzo ważne również jest, by roślina taka nie miała przesuszonych korzeni, więc jak kupujecie ją, zwróćcie uwagę, jak sprzedawca czy producent po prostu tą roślinkę przechowywał. Roślina taka powinna być na przykład zadołowana w ziemi lub w korze. Niekiedy widuje się też rośliny, które są ostreczowane na dole, po prostu wypełniony jest ten korzeń ziemią i dookoła ostreczowany. Dzięki temu te korzenie po prostu się nie przesuszają. Może być też tak, że sprzedawca posiada specjalną chłodnię o kontrolowanych warunkach i w takiej chłodni te korzonki są jak najbardziej zabezpieczone. Jeśli sprzedawca będzie nieprawidłowo przetrzymywał taką roślinę, będzie mniejsza szansa na jej przyjęcie się. Teraz czas na roślinki uprawiane w donicach. Zaletą takich roślin jest to, że możemy je sadzić tak naprawdę przez cały sezon, nawet latem. Kupując taką roślinkę, kupujemy ją z całym systemem korzeniowym. Tutaj on nie jest naruszany i osłania go donica, dzięki czemu szansa na przyjęcie się takiej rośliny, jeśli zapewnimy jej odpowiednie warunki, to prawie że sto procent. Wadą roślin uprawianych w donicach jest oczywiście wyższa cena. Wynika to z tego, że po prostu uprawa takiej rośliny jest znacznie droższa niż uprawa roślinki w gruncie. Kupując zarówno roślinki w donicach, jak i z gołym korzeniem, po posadzeniu dobrze jest je przyciąć, jednak przycinamy takie roślinki tylko i wyłącznie sadząc je wiosną. Jeśli sadzimy je jesienią, lepiej poczekać z tym zabiegiem do przyszłej wiosny. I jak prawidłowo przyciąć taką roślinkę, to troszkę złożony temat i zostawię go na inny materiał. Reasumując, roślinki z gołym korzeniem są znacznie tańsze, jednak możemy sadzić je tylko i wyłącznie wiosną i jesienią. Istnieje również większe ryzyko, że roślinka taka może nie przyjąć się w naszym ogrodzie. Rośliny uprawiane w donicach możemy za to sadzić przez cały sezon, mamy większą szansę na przyjęcie się, ale ich cena jest znacznie wyższa. Dlatego według mnie, jeśli mamy bardzo dużą ilość roślin do posadzenia, lepiej wybrać opcję z gołym korzeniem, ale jeśli chcemy posadzić jedno czy kilka drzewek, lepiej zdecydować się na donicę. No i oczywiście, jeśli chcemy sadzić latem, bo na przykład wiosną nie starczyło nam czasu, jesienią nie mamy czasu, to lepiej wybrać opcję w donicach. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Wszystkie ważniejsze informacje znajdziecie na dole w opisie filmu, a ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!